Kominy w Europie i największy dół tutaj się zdarzył koło Bełchatowa, a PGE się miga od płacenia pieniędzy, tym bardziej, że były od 6 miesięcy sytuacje mówione o tym, że sponsoring się dla klubu GKS-u pojawi.
Domagacie się spotkania z prezydentem. Po to tu przyszliście.
To znaczy nie tylko spotkania z prezydentem, domagamy się wyjaśnienia, kto wstrzymał pieniądze, bo były jasne informacje o tym, że te pieniądze będą, ale te pieniądze się nie pojawiły. Były cały czas sytuacje, mówiono o tym, że pieniądze są, że umowa jest i tak dalej. W zależności z której strony to się słyszało, to taka sytuacja wynikała.
Czyli uwierzyliście w to, co mówiła pani poseł Janowska, tak?
Nie tylko co pani poseł Janowska mówiła. Tutaj były zapewnienia przede wszystkim od pana Baranowskiego, od innych włodarzy z PGE. Mamy dzisiaj to, co mamy.
To już dzisiaj drugi protest. Zapowiadacie, że jeżeli sytuacja się nie wyjaśni, będzie ich więcej.
Myślę, że na pewno się to tak wydarzy, dlatego że nie mam tutaj jeszcze wszystkich osób, które powinny tutaj się pojawić. Te środowiska kibicowskie ze wszystkich trybun się tutaj spotkały i myślę, że będzie ten protest wyglądał inaczej, jeżeli PGE się będzie dalej po prostu w ten sposób zachowywać, jak się zachowuje.
Spodziewaliście się, że wyjdzie dzisiaj do was ktoś z przedstawicieli PGE, może pan prezydent?
Myślę, że nie, że ktoś nie wyjdzie, tylko myśleliśmy, że ten protest ma pokazać to, że te środowiska kibicowskie, które są tutaj w Bełchatowie, będą w ten sposób reprezentowały nasz sprzeciw w tego, co się dzieje. Dlatego, że pieniądze z tych, jak już wcześniej powiedziałem, największej dziury i z tych dwóch kominów idą gdzie indziej, a nie tutaj.
Nastroje w klubie też chyba siadły, prawda, po dzisiejszych informacjach.
To znaczy nastroje w klubie są takie, jakie są. Ja nie chciałbym tego tutaj komentować w jakiś sposób, ale myślę, że PGE ma duże pole do tego, żeby pojawiły się te pieniądze, dlatego że uważam, zresztą ja uważam, to nie jest moje zdanie, to jest zdanie kibiców, zdanie środowisk, które tutaj są na terenie naszego miasta. Mamy coś, więc chcemy coś z tego.